Oj, swatko, swateńko, męża mi znajdź, łap chłopaca, do mnie z nim zajdź. Oj, swatko, swateńko, sprawdź, co tam masz i mego miłego wskaż. Oj, swatko, swateńko, ślubny mam strój, biały jak śnieg, welon jest mój. I tylko do ślubu chłopca mi brak, więc swatko, nie marudź tak. Dla taty daj uczonego, dla mamy, niechaj forsy ma w bród. Ja nic w tym nie widzę złego, by był słodziuteńki, oj tak jak miód. Oj, swatko, swateńko, męża mi znajdź, łap chłopaca, do mnie z nim zajdź, by w nocy ktoś przy mnie blisko był tuż. Znajdź chłopca mi i to już.
Nie odmawiaj mi! Nie traktuj tak surowo! Perełki moich próśb na dłoni ci drżą. Jeżeli zerwiesz nić okrutną swą odmową, te perły innych dusz pozbiera dłonią swą.
Oj, swatko, swateńko, ja czekać chcę, mam jeszcze czas, więc nie spiesz się. Trzeba wpierw dobrze rozejrzeć się. Krok, bo człowiek inaczej wziął.
Uprzedzam cię, a ty spazmuj czy mdlej.
Grzecznie.
Śmiejesz się,
Zresztą się śmieję. Od lat cię ostrzegam, a ty cały czas igrasz z ogniem.
doigrasz się raz.
Grzecznie. Jesteś pewna, że ja zakochany.
Tak jest.
Ty królewna, a ja twój poddany.
Tak jest. Dziś ultimatum ci stawiam od drzwi.
Raz,
Dwa.
trzy i...
Nie będziesz ty, to będzie inna, to będzie inna.
Nie pomogą ci łzy. Raz, trzy.
Dwa. Będzie inna i będziesz winna, ty sama, tylko ty.
Żal ci będzie,
Jak nikomu
Będziesz tęsknić, ja wiem.
czekać w domu.
Na mój głos, na telefon, na znak. A ja będę inną tulił, wiesz jak.
Grzecznie!
Więc Nie bądź zła, i tak dziecinna, bo nie pomogą ci łzy tego dnia, gdy będzie inna, pierwsza lepsza, tyle nie ty.
Nie mam woli. Do zamęścia. U mnie nie szukajcie szczęścia. Może kiedy będę starsza, może kiedy będę tęższa, gdy już tańczyć nie wydolę, paralira, raralira, znajdę do zamęścia wolę. Nie mam woli być mężatką, a jeżeli mam, to rzadko, bo nie lubię zasadniczo ślubną być lubię licą, chyba żebym pogrubiała. Paralira, rarara, być mężatką będę chciała. Ja mam wolę być panienką, nie wydała się za prędko, zanim przyjdzie smutna jesień, nim wszystkiego odechce się, nim zapachnie pole sianem, już panienką być przestanę i zostanę narzeczoną, ukochaną, dopełnioną. Wiatr zaśpiewa, król zapieje, niech się wtedy co chce dzieje. Niech księżyc wpadnie do rąk, niech do rana gwiazdy płoną, niech się łzą obleje słoną, kiedy będę narzeczoną.
Już kąpiesz się nie dla mnie. Już co cierpiałem, nie dla mnie, już przy wannie odkręcasz kran. Nie dla mnie, już na tryski zraszasz czary swe wszystkie. Wiem, że czekam, aż wyschniesz. Już inny pan! Korzystasz już nie dla mnie ze stacji pomp, lecz choć ból w otchłań mnie, ty kąp się, kąp! Chcę schludność twa kwitła, kąpiel tobie nie stygła, choć podcięłaś mi skrzydła, strąciłaś płot. Tylko pomyśl sobie w dogodniejszej porze o tym, co już przez ciebie kąpać się nie może. Boże, już kąpiel twa nie dla mnie, nie dla mnie plusk. Każda kropla w twej wannie mój drąży mózg. Zwykłe ciało trąc zwrotem, nie pamiętasz już potem.
Jak czekałem z łopotem spragnionych ust.
Piękny panie, ja pana kocham.
Przepraszam, to jest męski mikrofon.
Taka jest prawda. Pan główną rolę gra w każdym śnie. Przecież dziewczyna przez świat nie może iść całkiem sama. Życie jest życie, pan dobrze wie. Już mi niosą suknię z welonem. Już cyganie czekają z muzyką. Koń do taktu zamiata ogonem. Ej, stara, ale tutaj naprawdę nie ma żadnego faceta. Jak to? No przecież był.
Dwa dni mnie zna dopiero, już chce na spacer iść. Przy swoim się upiera, nie jutro, lecz dziś.
A w parku w cieniu drzew całować chciałby mnie, wolnego chłopcze. Nie spiesz się, przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, na spacery letnią noc. Ale najpierw wstąp do domu, o przyszłości ze mną pomów. Kwiaty przynieś raz, drugi raz, trzeci raz, czekoladki czasem też. To powinno ci wystarczyć, że spędzamy razem czas.
Nim przyjdzie zmierzch ze swą melodią, znów chciałbym cię ramieniem objąć.
Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, na uściski w srebrny zmierzch. Ale najpierw sprawdź, kochanie, czy podobasz się mej mamie.
Wpadnij do mnie raz, drugi raz, trzeci raz.
Chodzę, pokaż, o czym chcesz. Nie kręć głową niecierpliwie. Taka
Kolej rzeczy jest.
Bukiety znosi co dzień, dla mamy nie ma słów.
Całuje mnie najsłodziej, więc pytam ją znów.
Za ile, powiedz, dni ślub spełni nasze sny, a on z uśmiechem orzekł mi.
Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, żeby wspólne życie wieść. Ale najpierw bądź ostrożna, twój charakter muszę poznać. Muszę sprawdzić raz, drugi raz, trzeci raz, czy naprawdę kochasz mnie. Czy gotujesz tak jak lubię, czy na wszystko znajdziesz czas. Więc poddaj się ogniowej próbie i porzuć myśl o bliskim ślubie. Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas na obrączek złotych blask.
Ale mnie przekonaj o tym, że dbać będziesz o mnie potem. Muszę sprawdzić raz, drugi raz, trzeci raz, czy naprawdę kochasz mnie. Nie kręć głową niecierpliwie, taka kolej rzeczy jest. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Serduszko puka w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza, pocałuj miły w rytmie czacza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Jak to nigdy, jak to nigdy, nie wiadomo, czego trzeba, by niemądry przemóc wstyd. Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a mnie pomógł ten gorący rytm. Serduszko puka w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza, pocałuj miły w rytmie czacza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. W rytmie czacza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się.
Kocham cię, kocham cię.
Kochasz mnie, kochasz mnie.
Twa uroda, wdzięk i powab, chociaż pchła to marny owad, zniewoliły mnie.
Radam, że mnie słoń pokochał, lecz nie jestem taka Zastanowić muszę się.
Kocham cię, kocham cię.
Kochasz mnie? Kochasz mnie?
Co dopiero będzie żona od trąby, od trąby aż do ogona, cały płonę, kocham cię.
Kochasz mnie?
Kocham cię,
Kochasz mnie? Twoja trąba oraz ogon oczarować owszem mogą, ale strasznie boję się. Wszystko w tobie takie duże, czy ten ogrom mnie nie znuży, gdy namiętność znudzi się?
kocham cię, kocham cię.
Kochasz mnie? Kochasz mnie?
Duże także pięknie chyba, będziesz ze mną to szczęśliwa, tylko dłużej nie dręcz mnie. Ja dla ciebie wszystko zrobię, będę nosił cię na trąbie, pieścił drobne stópki twe. Kocham cię.
Kochasz mnie? Wzruszasz, słoniu, mnie okropnie, ale czy to jest roztropne zaraz zakochiwać się?
Mej decyzji nic nie zmieni, muszę z tobą się ożenić, bo szaleńczo kocham cię, kocham cię.
Kocha mnie?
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 Kocham cię.
Kocha mnie?